Witam Państwa, to będzie materiał na YouTube. Serdecznie Państwa zapraszam na kolejne materiały z panem prezydentem Janem Zbigniewem Potockim z kanału qLogos, z Piotra Tymochowicza pod tytułem pierwszy, to będzie z wczoraj, czyli z dnia 10 maja, pod tytułem Polonika na platformie qLogos, a na drugi chyba pod początki Polonika, coś tego z dnia 9 maja 2024 roku. Serdecznie na te dwa materiały, które znajdą się na portalu Rumble, zapraszam. Może będzie jeszcze z dzisiejszej daty, czyli 11 maja, trudno powiedzieć, to jeżeli będzie, to będzie jako trzeci, jeżeli nie, to tylko dwa opublikuję te wszystkie materiały. Tu się już żegnam z Państwem, nie chcę przeciągać, bo tu będzie parę sekund, ponad minutę może na portalu YouTube. Żegnam się i do zo.